Odbyła się już druga Sośnicowicka Konferencja Profilaktyczna Powiedz nie uzależnieniom i przemocy, organizowana przez Leszka Kołodzieja, burmistrza Sośnicowic, we współpracy z Gminną Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Sośnicowicach. Uczestnicy mieli okazję wysłuchać czterech wykładów, które wygłoszone zostały przez sędziego Artura Lipińskiego, terapeutę uzależnień Adama Nyka, doktor psychologii Aleksandrę Piotrowską oraz mecenasa Grzegorza Wronę. W konferencji udział wzięło ponad 90 osób. Wśród uczestników byli samorządowcy, przedstawiciele placówek edukacyjnych, kierownicy ośrodków pomocy społecznej.
Tak, pierwsza była dużym sukcesem w naszej ocenie, dlatego na posiedzeniu Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych padł pomysł, żeby zorganizować drugą taką konferencję, której tematyką główną jest uzależnienia i przemoc w rodzinie, szczególnie jeżeli chodzi o naszych najmłodszych mieszkańców, nie tylko naszej gminy, ale w ogóle kraju.
Czy to rzeczywiście jest problem?
Znaczy się, no coraz więcej się słyszy o tego typu problemach, dlatego nie chcemy, że tak powiem, stać w miejscu, chcemy wyjść naprzeciw tym problemom i zorientować się, w jaki sposób można temu przeciwdziałać. A przeciwdziałać można tylko w ten sposób, jeżeli się będzie to nagłośniało, a nie po prostu chowało problem pod dywan, jak to się mówi.
Patrząc po liczbie osób, która uczestniczy w konferencji, można uznać, że temat jest ważny i wzbudził zainteresowanie.
Dokładnie tak. Tutaj jesteśmy mile zaskoczeni, że aż tylu gości odpowiedziało pozytywnie na nasze zaproszenie, co też właśnie świadczy o tym, że problem nie jest tak odosobniony i warto się takimi tematami zajmować.
Czy ten problem w jakiś szczególny sposób dotyka gminę Sośnicowice?
Nie, może nie, ale wolimy, jak to się mówi, kuć żelazo póki gorące, czyli dopóki problemu takiego dużego jeszcze nie ma, wolimy już się przygotowywać na ewentualnie rozwiązywanie tego typu sytuacji, między innymi przez to, że nagłaśniamy to poprzez dyrektorów szkół, poprzez naszych pracowników z opieki społecznej i w ten sposób proponujemy rozwiązywanie tych problemów.
Tak, sam pomysł zorganizowania konferencji pojawił się na jednym z posiedzeń Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Wtedy, chcąc nawiązać współpracę z przedstawicielami jednostek, z którymi właśnie w ramach ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi współpracujemy, pojawił się zamysł, żeby jednak zorganizować coś dla tych ludzi. Więc jak najbardziej myślę, że jest to działanie, które ma sens. A jeśli chodzi o profilaktykę, tych tematów nigdy nie jest zbyt wiele. Zaprosiliśmy dzisiaj na konferencję przedstawicieli Komendy Miejskiej Policji w Gliwicach, mamy członków zespołu interdyscyplinarnego, mamy oświatę, dyrektorów szkół, przedszkoli, mamy proboszczów, mamy kierowników okolicznych OPS-ów, przewodniczących gminnych komisji rozwiązywania problemów alkoholowych. Są nasi radni, są sołtysi, są przedstawiciele Centrum Leczenia Uzależnień Dębowa w Gliwicach.
Z którymi również współpracujemy i widzimy, że te nasze działania przynoszą sens, dlatego chcemy to kontynuować. Najlepszym przykładem było zorganizowanie w zeszłym roku pierwszej edycji tej konferencji. Też nie wiedzieliśmy, tworząc coś po raz pierwszy, nie wiedzieliśmy, z czym to się je, jak nam to wyjdzie. Natomiast organizacja już drugiej edycji była o tyle łatwiejsza, że już mieliśmy szlaki przetarte.
Moja praca zawodowa to jest bardzo dużo lat, bo to jest ponad 40 lat pracy. Jestem już w tej chwili na emeryturze, ale to, co mogę powiedzieć z dawnych lat, z uzależnieniami wśród młodzieży walczyliśmy zawsze. I ja zawsze osobiście uważałam, że trzeba w tym temacie bardzo ściśle współpracować z rodzicami i jeżeli się zauważy jakiś problem, to nie zamiatać go pod dywan, bo będzie szkoła miała złą renomę. Nieprawda. My jesteśmy po to, żeby ratować dzieci i młodzież. I zawsze te sprawy były w zarodku rozwiązywane. I powiem szczerze, że ja nie miałam, jak pracowałam, żadnych problemów specjalnych z uzależnieniami. Za płotem mam pogotowie opiekuńcze. I ja widzę, jakie dzieci tam przychodzą. Ja widzę, czego te dzieci oczekują. Te dzieci przychodzą pobite i tak dalej. Pogotowie dla mnie to jest tylko na chwilę. A niestety opieszałość sądów rodzinnych jest tak duża, że te dzieci przebywają rok, dwa.
Czyli jest dużo do zrobienia w tym względzie.
Dużo. Bardzo dużo. I to moim zdaniem jest najgorsze, bo takim dzieciom trzeba pomóc.
Będą z tego konkrety?
Myślę, że będą tego konkrety, że zacieśni się jeszcze bardziej nasza współpraca. Zawsze osobiście uważam, że tego typu wydarzenie, tego typu spotkanie pozwala na wymianę doświadczeń, na pogłębienie naszej wiedzy. Tego nigdy nie jest zbyt wiele.